Cześć, witajcie. W tym odcinku chciałem zająć się odszumianiem zdjęć. Sam dysponuję aparatem z matrycą A P S C, więc szumy nie są mi obce, a zwłaszcza na wysokich I S O obraz nie jest najlepszej jakości. Ale są metody, żeby je, takie zdjęcia znacznie poprawić i to chciałem Wam w tym filmie pokazać. Zobaczcie sami na to zdjęcie. Zrobione jest przy I S O dwanaście tysięcy osiemset i jest bardzo zaszumione. A jednak uda nam się z niego wyciągnąć coś fajnego. Chciałem Wam pokazać zastosowanie dwóch różnych programów. Jeden to będzie Lightroom, a drugi to niespodzianka, powiem o nim później. I tą niespodziankę myślę, że na koniec Wam też polecę. No ale bierzmy się do roboty. No dobra, bierzmy się do roboty. Troszkę poprawię może to zdjęcie, to automatyczne ustawienia. Odrobinę je skadruję, żeby usunąć ten artefakt po tej stronie. Myślę, że jest ok. Generalnie to kadr nie jest ważny w tym zdjęciu. W końcu mieliśmy bawić się szumami, więc bierzmy się do roboty. Na zbliżeniu widzę, że trochę trzeba tutaj podnieść, odzyskać informacje z czerni, bo gdzieś pouciekały. No i widzieliście na zbliżeniu też, jaka jest ilość szumu. Także bierzemy się za odszumianie, ale może jeszcze najpierw sobie powielę to zdjęcie, bo będziemy odszumiać dwiema różnymi metodami, więc żebyśmy został nam plik wyjściowy. Więc wolę mieć dwie kopie, żeby zawsze móc wrócić do pierwotnego wyjścia, a przede wszystkim porównać ze sobą te zdjęcia. Przyjrzyjmy się, co można zrobić w programie Adobe Lightroom, żeby poprawić takie zdjęcie. Pierwsza rzecz to idziemy oczywiście do redukcji szumu. Jak sobie przytrzymamy klawisz Option na Macu i Alt na chyba Windowsie, to przełączymy sobie obraz na czarno-biały i wtedy łatwiej zaobserwować, jak szum znika. Samo odszumianie musi być mocno obciążające dla komputera, bo widać, jak się przycina nawet mój w miarę nowy MacBook Pro. Słuchajcie, no efekt wcale nie jest zły. Generalnie uważam, że akcja pod tytułem odszumianie w wykonaniu Lightrooma poszła całkiem przyzwoicie. W sumie to może jeszcze naprawię balans bieli na tym zdjęciu, bo ono nie było aż tak żółte. Ok, ale to trochę za dużo, bo kolor naturalny był troszkę jednak bardziej żółty. No dobra, na pierwszy rzut oka e, szumy udało się zdjąć, ale ostrość zdjęcia nie jest jakaś super wybitna. W takim razie czas na drugą opcję. Wracam teraz do pliku oryginalnego, ale najpierw porównajmy sobie jeden i drugi, czyli oryginał i to, co udało się zrobić Lightroomowi. Po lewej plik po odszumianiu Lightroomem i po prawej oryginalny. No różnica jest ewidentna, ale Lightroom zrobił całkiem dobrą robotę moim zdaniem. Taki poziom odszumienia moim zdaniem daje całkiem akceptowalny obrazek, może nie idealny, ale spokojnie do wykorzystania. No dobra, w takim razie zobaczmy drugą opcję i przyjrzyjmy się, co potrafi zrobić program, który nazywa się Topaz DeNoise.
Ten program to mój ostatni przebój, który znalazłem sobie w sieci i śmieję się, że za trzysta złotych, które kosztował, kupiłem sobie pełnoklatkową lustrzankę, która nie szumi przy wysokim I S O. Zobaczycie sami, że efekty działania tego programu momentami są po prostu szokujące. Pierwsza chwilka to liczenie preview. No, generalnie nie działa super szybko ten program, ale jak już policzę, to efekt jest naprawdę ekstra. Spójrzcie na szczegóły, jak przesuwam tutaj to porównanie. Nie tylko usuwa szumy, ale właśnie zachowuje szczegóły, czego Lightroomowi brakuje. I to wszystko na automatycznym ustawieniu, bez ingerowania w cokolwiek, tak od po prostu. Jest jeszcze druga wersja ustawień, kiedy można wybrać Auto Detect Settings. I czasami to jest lepsze rozwiązanie, więc warto go też spróbować. Ok, zobaczmy drugie porównanie, jak to będzie wyglądać. No i mam wrażenie, że jest lepiej, lepiej odzyskane detale. Taką małą wadą tego programu jest to, że każde przesunięcie podglądu powoduje, że liczy ten podgląd od nowa i to chwilę trwa. No to pozwolimy mu to zrobić i to słuchajcie, trochę trwa, także za chwilę włączam przyspieszenie, żeby Was nie zanudzić, a sam proces trwa no, trochę więcej jak minutę. Po przetworzeniu zdjęcie wraca jako duży plik TIFF do Lightrooma, który jeszcze można dalej obrabiać. Ok, widzę, że gotowe, to wracamy do Lightrooma. Pojawił się plik numer trzy. No to teraz weźmiemy sobie oryginalny zaszumiony i ten przerobiony przez Topaz DeNoise. Że go też powiększę od razu. I dla przypomnienia, tak wygląda efekt zrobienia tego wszystkiego w Lightroomie. No to jeszcze skorygowałem kolory też. A teraz zobaczmy sobie, co się wydarzyło po użyciu Topaz DeNoise. No i widzicie, ostrość i ilość szumu przypomina zdjęcie zrobione ze statywu na I S O sto. No po prostu to zdjęcie zostało przywrócone do życia. No w efekcie jest po prostu dobre zdjęcie, które mi się podoba. No może można by je inaczej skadrować, ok, nie było robione po to, żeby było piękne, ale po to, żeby pokazać Wam, jak, jak działa Topaz DeNoise. Na zakończenie, bo kończymy już, chciałem przede wszystkim zaznaczyć, że nie jest to film sponsorowany przez Topaza, nie mam z tego nic, sam za swój program zapłaciłem. Daję Wam w opisie linka oczywiście do tego programu, żeby go sobie pobrać, bo można wziąć trzydziestodniową wersję testową i zobaczyć, co on potrafi wyrobić, zrobić z naprawdę mega zaszumionymi zdjęciami, bo efekt jest no mega, mega i bardzo go polecam. Słuchajcie, w tym filmie to tyle. Cześć, trzymajcie się. Oczywiście na zakończenie, jak zwykle przypominam, że chętnie otrzymam jakieś komentarze.
Łapki w górę i subskrypcje to zawsze jest fajna motywacja do nagrywania fajnych filmów. W takim razie jeszcze raz cześć i trzymajcie się.